Widzowie, to był nasz sekret. To był nasz sekret. Po prostu nie chciałam pokazywać tej tajnej bazy. Yy, Lew nie wie o tej tajnej bazy, ale witajcie. Niestety strac- straciłem swoje przedmioty, to ja muszę je wszystko odbudować. Tylko jednej rzeczy wam niestety nie pokażę. No naprawdę, tamten to będzie sekretny, prawdziwy. Ten, który pokażę, będzie naprawdę już sekretny, to... Który nie mogę wam, widzowie, pokazywać. I proszę, moje szczęście będzie może takie, że nasz przyjaciel nie obejrzy tego filmu. Proszę was, no żeby nie oglądał naszego filmu, no, dzisiejszego, bo przecież będzie lipa. Mamy diamentowy, mie- mamy diamenty, mamy... Dobra, ja sobie wzią- wezmę. Za księdza się ubrałem. A dobra, tam księdzem jestem, nie będę. Gdzie to było? A tutaj to było. Ała, dostałem H P. Tutaj mamy pełen jedzenia, o to. O. O, bo widać, że ktoś ulepszał nasz... Naszą farmę ktoś ulepszał. Tak, bo tylko jedna osoba nie wie o tym miejscu, ale teraz się dowie zaraz. Bo widzowie, ja mam dosyć już yy, mieć sekretów. Nasz szef się dowiedział przeze mnie, bo wiesz, szef, szef zawsze musi wiedzieć o tym miejscu. Każdy musi o tym wiedzieć. Czyli to nie będzie już naszą tajną bazą, no to po prostu tylko w jednym miejscu, którym nikt nie zna, tylko ja z Fiodorem, jest tajna baza, którym nie pokażę z Fiodor, nie, nie pokażę w filmiku, bo tam są tajne rzeczy, O P rzeczy, które najlepiej nie warto pokazywać, bo może ktoś, nasz, ktoś z naszej ekipy się wkurzy, że my to mamy. Bo chodziliśmy na wojnę, na wojnę, ja niestety umarłem, no kto by się spodziewał, no. Teraz to jest nasza nowa kopalnia, yy, idziemy po drewno. Ej, widzowie, zrozumcie sobie to. Bo my mamy tajną bazę yy, w wodzie, o tej wodzie, koło mojego domu. I ja się pytam, nie pytajcie się, co tu się stało. Yy, przepraszam, lew, to będzie już śmietnik. Ale pozdobili, jak mnie nie było.
Tak, ze mną jest kot. Nie, już mnie to wkurza ten kot. Bo kot jak zwykle musi mieć mruje, kiedy ja nagrywam. No. Tak najlepiej nie mówić. Proszę bardzo. I mamy w końcu jakieś... No i tutaj już pięknie się ro... już pięknie rośnie. Te, to, te, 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 te w ogóle nie rosną, to mogły być... A nie, one były. Te, te w ogóle nie rosną, o. Te nie rośnie, te nie rośnie, te nie rośnie. No jak zwykle mój, mój kot jak zwykle musi coś zepsuć. No i zepsuł. A ryba z raką, ryba z raką, a petruszka z kosternyka. <laughs> Jak znacie tą muzykę z tym, z... z y, już zapomniałem się. Y, no, ryby. Ryb, ryba, ryba. Kwiaty mamy, ile rzeczy do wyrzucenia kompletnie. Może bezużytecznie pokazałem temu lwowi, bo on chyba za tą tajną bazę. O, tutaj to ja zrobiłem. Fontan, ta fontanna, którą ja, tą fontannę, która tam była. Pamiętacie w tamtym filmiku? Jak w ogóle oglądaliście? Jak mówiłem, yy, mówiłem o fontannie, ale w filmiku to nie było, to moja fontanna, ja stworzyłem tą fontannę. Nie, zbudował tylko nasz przyjaciel Jasiek, nasz szef. Który musiał się dowiedzieć, że mamy tam tajną bazę. No, kto by się spodziewał. O, i w ogóle już drzwi, yy, inni, jak nie wiedzieli jeszcze, yy, nie wiedzieli, Jasiek to wiedział. Yy, nie no, Jasiek nie wiedział, to spokojnie. Na szczęście mam tu zapasowe rzeczy. Siekiera stara. I zarzucę sobie to, że y, mówić sobie wam to, że y, ci inni, tutaj niestety stała się podróbka, bo pan Fiodor, pan Oreo po, powiedzieć, zrobił karę za zaatakowanie pana y, Sefa. Na zaatakowanie pana Sefa równa się Dwie godziny kary chyba. Coś takiego. Nie, Fiodor był dwie godziny tam przez karę, przez to, że był w na najwyższym miejscu. Ale widzowie, mogę wam coś powiedzieć. Coś mega fajnego. Nie wiem, czy chcę wam coś powiedzieć, bo wy chyba nie zrozumieliście, nie dowiedzieliście się, ale ja, widzowie, mogę tu wchodzić. Tak, ja mogę tu wchodzić i nie oglądam tych skrzynek, tylko mogę to lub to. Tego skrzynki nie, bo ja usłyszałam od Fiodora, że tam były dwa staki diamentów. Chyba jakieś pięć, dziesięć staki czegoś, rubinu chyba. Fiodor właśnie o tym mówił. Ja mogę tam wchodzić, dlatego że yy, pozwolił mi, bo przez to dostałem nagrodę, diamenty za chronieniem, ale niestety miałem awka, no po prostu miałem awka jak każdy człowiek. No i ktoś mnie zabił. Teraz muszę z, z kimś się zrozum- porozmawiać, kto mnie zabił, bo miałem najlepszy miecyk od pana, pana Jaśka. Tutaj widać nas, można widać, widać nas, można. No znowu one nie rosną. Rośnijcie, panie Jany. Chyba więcej trzeba tego. Ej, jak on, jak on wykorzystał wszystko. Tak, wykorzystał wszystkie, no tak, no pięknie. W ogóle to tam, tam gdzie jest moja, tam gdzie jest tajna baza Fiodora, to w ogóle nawet nie jest tajna. A nie, to nie było tu. <laughs> Nie no, nie chcę wam pokazywać tej tajnej bazy. Bo nie, najlepiej nie mówić. Yy, witajcie w naszym, naszych kopalniach. Tajemnych kopalniach. Których wykopał pan ja i ja, Fiodor. No i Fiodor to wszystko on wykorzystał. Ja już wiem, dlaczego wykorzystał całe. Fiodora zabije, no kompletnie Fiodora zabije, no. Wykorzystał wszystko. Tu, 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 tu. A ja się mówię, mówię sobie, hmm, a dlaczego tutaj nie ma żadnych tych Dlaczego nie ma żadnych tutaj, no, moich ulubionych rzeczy? No, kto mi wykorzystał cały czas Fiodor, to może Fiodorem nie będę, nie będzie tu. Lub prawdopodobnie muszę zrobić tajemnicą, tajną bazę poza Fiodorem, które Fiodor nie może. A nie w ogóle nie pytajcie się, jak to, jak to my zrobili sekret, sekret mieliśmy <laughs> jeden dzień. Jeden dzień sekret i już, już było widać. Albo po prostu mnie uderzył, uderzył mnie, idziemy tu tajną bazę, a Fiodor, a ten pan Jasiek jak zwykle musiał iść za, za nami. Coś tam, coś tam imprezować, jak prawdziwy imprezowiec. Uuu.